W tym tygodniu klinicyści i eksperci systemu ochrony zdrowia spotkali się podczas debaty zatytułowanej Bezpieczeństwo pacjenta onkologicznego, profilaktyka, diagnostyka, terapia oraz czas odchodzenia. Debata ta odbywała się w trakcie drugiego spotkania Rady Ekspertów do spraw Onkologii Medycznej Racji Stanu. W trakcie spotkania dyskutowano między innymi na temat najpilniejszych wyzwań związanych z onkologią, strategii optymalizacji efektu terapeutycznego, a także szans dla Polski w świetle Europejskiego Planu Walki z Rakiem. Panie profesorze, zajmuje się pan szczególnymi pacjentkami, wiele z nich zmaga się z rakiem jajnika. No i tak naprawdę w tym obszarze terapeutycznym do niedawna nie było przełomowych terapii. Jakie nowe możliwości pojawiły się, jeśli chodzi o ten typ nowotworu?
Panie redaktor, więc oczywiście mamy w tej chwili głęboki <clears throat> a wybuch właściwie nowych technologii, które się pojawiają w naszym, w naszych zasobach terapeutycznych. Oczywiście możemy powiedzieć, że w dobie pandemii trudno jest mówić o nowoczesności, bo musimy sobie zdać sprawę również z tego, że stoimy wobec określonych wyzwań. Pewne rzeczy zostały zmodyfikowane, no ten system został obnażony, mówię w tej chwili o systemie ochrony zdrowia, przez brak takiego zarządzania kryzysowego, który w dobie pandemii był szczególnie potrzebny. Nam dzisiaj brakuje wielu rzeczy, a szczególnie właśnie systemów zarządzania. Ja chcę powiedzieć, że w obecnej rzeczywistości wielu <clears throat> pacjentów, którzy teoretycznie powinni trafić na leczenie onkologiczne, nie przychodzi na to leczenie onkologiczne i pewnie przez pewien okres czasu będziemy tę tendencję obserwować. No ale tym niemniej dzisiaj możemy powiedzieć, że w tym zakresie raka jajnika jest wiele elementów, o których musimy rozmawiać i musimy rzeczywiście w ramach tych spotkań eksperckich przez, przedyskutować sobie tak, żebyśmy byli gotowi na tak zwane działania po pandemii. Naturalną rzeczą <clears throat> nowe technologie, szczególnie w zakresie chemioterapii, jak również w zakresie leczenia celowanego, zostały przedstawione w przypadku raka jajnika. Są to przynajmniej dwie lub nawet trzy cząsteczki, które można użyć do zdecydowanie przedłużenia życia chorych i to wiele miesięcy, o ile nie lat. W związku z tym ta choroba dzisiaj robi się już, staje się chorobą przewlekłą i dzisiaj nie jest to niczym szczególnym, jeżeli chory w zaawansowanym raku jajnika jest w stanie przeżyć kilka czy kilkanaście lat. A więc wydaje się, że dzisiaj choroby onkologiczne są chorobami już rzeczywiście przewlekłymi.
Chcę jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, która też się przewijała przez ten nasz panel dyskusyjny, a mianowicie o roli badań przesiewowych. My niestety, ale na dzień dzisiejszy w tym zakresie mamy duży niedostatek. To akurat obserwuję również w ginekologii onkologicznej. Mamy raka piersi, mamy raka szyjki macicy, które to nowotwory mogą być bardzo rzeczywiście skutecznie leczone pod warunkiem, że wykryjemy je na bardzo wczesnym etapie rozwoju, bądź też wykryjemy je jeszcze w stanie przednowotworowym. I jest to możliwe, tylko musimy rzeczywiście tutaj uderzyć w tak zwane szerokie zasoby społeczne, żebyśmy mogli przekazać wiedzę na temat sposobów postępowania profilaktycznych, bo tylko dobrze prowadzona profilaktyka jest w stanie poprawić nasze wyniki onkologii. I tutaj rzeczywiście, gdybyśmy przyjęli założenie, że jesteśmy w stanie wykrywać choroby w bardzo wczesnej fazie, to być może tych bardzo zaawansowanych, drogich technologii, które są rzeczywiście dzisiaj na tapecie, można by było uniknąć, można by było leczyć w sposób mniej inwazyjny i w sposób bardzo efektywny.